Dopiero jak coś przeżyję, samemu doświadczę, to to naprawdę jest we mnie i jakoś mnie może kształtować i zmieniać. A taka wiedza sucha to ja się z tym zderzyłam bardzo szybko, właśnie na przykład na naszym wydziale, że ja idąc na studia wiedzę się ma całkiem niezłą, przecież się przygotowywało do tych studiów. Później ja z takich na studiach to już byłam taka zmotywowana, że wybrałam to, co lubię, więc się uczyłam i miałam dobre stopnie. Ale dopiero wyrwanie mnie z bezpiecznej przestrzeni, że ja wiem, że książka, mam się tego nauczyć, zaliczyć, nie idziesz w teren, radź sobie.
Słuchacie podcastu Wypad w Zieleń. Podcastu, w którym dzielę się swoimi inspiracjami, doświadczeniem, a przede wszystkim zachwytem nad światem przyrody.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS i Szkołą Leśnej Edukacji.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Tym razem znowu zmiana. Zmienia się pora roku i zmienia się także przestrzeń, do której zaprosiłam dzisiaj Basię Wegner i Was do pochylenia się nad tematem, wydaje mi się, niesamowicie istotnym, chociaż może się wydawać takim nieoczywistym.
Miło mi.
Chciałam Cię zaprosić do porozmawiania o tym, jak postrzegamy świat i czy w ogóle postrzeganie świata to jest temat, nad którym warto się zastanowić. Ale zanim do tego dojdziemy, bardzo Cię poproszę o to, żebyś powiedziała kilka słów o sobie, bo łączy nas wiele, mimo tego, że znamy się bardzo niedługo, ale łączy nas wiele i chciałabym, żeby to, co nas łączy z takiego profesjonalnego punktu widzenia, jakoś tutaj właśnie nas połączyło w temacie o postrzeganiu świata.
To jest, uważam, piękna historia, która pokazuje, że można znaleźć takie właśnie bratnią duszę i właśnie zawodowo akurat tutaj się zdarzyło w zupełnie niespodziewanym miejscu i czasie, bo spotkałyśmy się tutaj, no właśnie, powiedziałaś niedawno, to będzie kilka tygodni temu pierwszy raz, kiedy ja tutaj się sprowadziłam z Warszawy w góry <clears throat> z taką myślą rzucić wszystko, zamieszkać w górach, bo nas ciągnęło mnie i moją rodzinę właśnie w przyrodę, w naturę, w życie inne niż życie miejskie. No i spotkałyśmy się, okazało się, że łączy nas właśnie początek tej pasji do natury, do przyrody, do bycia w terenie i postrzegania go, myślę, trochę inaczej niż może ludzie, którzy nie kończyli geografii na krakowskim Przedmieściu, bo myślę, że to też jest ważne, że to jest to miejsce, które nosimy w sercu już tyle lat.
Dokładnie. To miejsce, za tym miejscem idą ludzie niezwykli, którzy właśnie w temacie postrzegania świata przenieśli mnie w ogóle w inną przestrzeń myślenia o tym, że to postrzeganie świata jest jedną z kluczowych kompetencji, jaką warto w sobie wypracowywać, że idę i postrzegam, i spostrzegam. I to jest piękna historia, o której kiedyś może Ale może warto tu przywołać niesamowite osoby jak dr Lewandowski, dr Wicik, dr Katarzyna Ostaszewska. To są osoby, które mnie tak jakby zabrały małe dziecko za rękę i wprowadziły w niezwykły świat, ten, który nas otaczał najpierw na krakowskim Przedmieściu, a potem w ten świat coraz bardziej daleki, również bardzo daleki, czyli gdzieś podróże w Azji. I to jest niezwykły dar, jaki od losu i od tych osób z krakowskiego Przedmieścia ja dostałam i zabrałam też tutaj, do tego miejsca, które my eksplorujemy już od kilkunastu lat, a wy od kilku tygodni, czy może już 3 miesiące.
<laughs> Tak. Już 3 miesiące.
Czyli jesteś geografką, jesteś klimatolożką i przyjechałaś tutaj, bo was, czy przyjechaliście, bo was zawołała potrzeba zmiany.
<laughs> Tak. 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 To na pewno jest bardzo złożony proces, który się zadział, ale myślę, że ładnie to podsumowałaś. Potrzeba zmiany po prostu na bardzo wielu płaszczyznach. I tutaj oddycha się inaczej po prostu.
I dlatego ten temat, który wyszedł właśnie w tych naszych pierwszych rozmowach, wydaje mi się taki ważny, bo wy jesteście w niezwykle takim wrażliwym momencie, bo ta zmiana nastąpiła bardzo niedawno, czyli to jest bardzo świeży proces. I wspomniałaś w naszych rozmowach, że zwróciłaś uwagę, że inaczej postrzegamy świat, że osoby, społeczność, która mieszka tam, czyli w tym naszym największym mieście, i my tutaj inaczej spostrzegamy świat. I to jest wielopłaszczyznowe zagadnienie. Ale chciałabym zapytać o taką pierwsze wrażenie, na czym polega ta inność postrzegania świata?
No na pewno na wielu płaszczyznach, ale w takiej prostej pierwszej, z którą się tutaj cały czas spotykam, że patrzenie na odległości, na to, jak się przemieszczamy, gdzie dla mnie jest blisko, gdzie daleko, jak pewne obszary dla mnie są jeszcze, traktuję je jako podobne. Gdzieś dojechanie z tych obszarów do jednego czy drugiego miasta, dla mnie w kategoriach przemieszczania się jak pomiędzy dzielnicami Warszawy. Czasowo często to jest dużo szybciej i tak naprawdę mniej stresu i to kosztuje. Natomiast kiedy rozmawiam z ludźmi tutaj, to często jest to dla nich zaskoczenie, że gdzieś dojeżdżam. Ojejku, ale to jest tak daleko. Widzę, że po prostu inaczej to widzą. Nie poświęcali do tego momentu tyle czasu na dojazdy i może nie mamy świadomości, jak się w Warszawie żyje, że godzina dojazdu do miejsca pracy, do szkoły to jest na ogół norma, a bywa i dłużej. Mimo że te odległości są często nie takie duże, ale po prostu przebić się przez miasto, zmienić środek transportu to trwa, nie?
Mi zajmowało 2 godziny, <laughs> żeby dojeżdżać z miejsca, gdzie mieszkaliśmy, do miejsca, gdzie pracowałam.
No właśnie. <laughs>
A to też jest bardzo ciekawy wątek, że tak naprawdę odległość z matematycznego punktu widzenia jest daną, którą można zmierzyć i ona taka jest, obiektywnie. Ma tyle kilometrów albo tyle metrów. Ale ona tak naprawdę jest bardzo względna, też może być. I że to postrzeganie dystansu jest różne w zależności od tego, gdzie żyjemy. I że jeden organizm, jakim jest wielkie miasto, jest postrzegany jak jeden organizm. A jedna wioska też jest postrzegana jako jeden organizm i przemieszczenie się do kolejnej, czyli do czegoś innego, do jakiegoś innego świata, do innej doliny, to jest właśnie takie trochę przesunięcie się jakby trochę do innego świata.
A z drugiej strony mamy inne możliwości, mam wrażenie, szczególnie teraz patrząc na dzieci, bo jeszcze tutaj jest wątek tego, że pracuję w edukacji, zajmuję się nauką dzieci i to też jest mi bliskie, jak im otwierać też oczy, to patrząc na dzieciaki w mieście, mam wrażenie, że wbrew pozorom mają mniejsze możliwości eksploracji przestrzeni, ponieważ są takie zaopiekowane, wszędzie zawożone, mają dokładnie zaplanowany czas, tu zajęcia, tu coś, do domu, szkoła. <clears throat> Dużo robią i się rozwijają, ale jeśli chodzi o postrzeganie przestrzeni, samodzielność w eksplorowaniu, to według mnie są tutaj poszkodowane.
Są uboższe, tak?
Tutaj tak.
Bo one widzą to z perspektywy okna samochodu.
Tak, i tego, co pozwoli i jaki ma rodzic pomysł na postrzeganie przestrzeni, na pokazanie. Chcę pokazać tobie to, to pokazuję. A nie ma tego, żeby dziecko miało szansę samo. I to myślę, że jest z dużą stratą. Oczywiście rozumiem przyczyny tego, że dzieci są zaopiekowane, że są czasy takie, nie inne, że się obawiamy o nasze dzieci, ale mimo wszystko tego brakuje. I jak tu się sprowadziliśmy i moje dzieci poszły do szkoły wiejskiej, do przedszkola wiejskiego i idą w las i ja widzę moje dziecko, które przechodzi przez mostek, który się chwieje, bierze młotek, wbija gwoździe, biega po lesie, sam planuje, co sobie zrobi, wraca cały brudny, ale to jest niesamowicie rozwijające.
Dokładnie, bo dzieci mają tutaj szansę większą, fajnie, że też to wskazujesz, na postrzeganie samodzielne, a ta samodzielność w postrzeganiu jest niezwykle ważna, bo ten świat zaczynamy poznawać autentycznie i adekwatnie do tego, kim jestem, ile mam lat i jak potrafię ten świat eksplorować. A dzieciaki, które są przewożone i dowożone, one poznają ten świat raczej dorosłych. Niby patrzą swoimi oczami, ale widzą go takim, jaki dorosły zarysuje tą trajektorię przemieszczania się albo punkty, w których się coś dzieje i te ścieżki są zawsze utarte i takie same komunikacyjnie najczęściej.
I myślę, że też przestrzeń może się wydawać, przynajmniej mnie młodszym dzieciom, że się niebezpieczna, tak? No bo są chronieni i w mieście często jest niebezpieczna, tak? Nawet obiektywnie jest dużo ludzi, tłok, gdzieś można zostać popchniętym, zepchniętym, nie wejść do autobusu, bo jest akurat za dużo ludzi i się w tym wszystkim zagubić, tak? Więc jest troszkę obawa przed poznawaniem samodzielnym.
Tutaj u nas jeszcze może nie czyli u nas, czyli na południu, czyli w przemieszczaniu się pomiędzy wioskami, pomiędzy miejscowościami albo małymi miasteczkami, ta obawa o samodzielność też się u mnie pojawiła, bo inną konsekwencją tego mieszkania w takim miejscu jest brak dobrej komunikacji publicznej. I troszeczkę ta sytuacja zaczyna przypominać taką sytuację, że dzieci, jeżeli chcą dojść gdzieś, dojechać gdzieś, też muszą korzystać z rodziców, ale jednak mają tą alternatywę ogrodu, tego, który przylega do domów, albo w szkołach takich jak nasze, które staramy się prowadzić, mają możliwość doświadczania samodzielnego tej przestrzeni, która jest blisko i wydaje mi się, że to jest dobry punkt taki na start, że dziecko nie buduje w sobie, myślę, poczucia lęku do przestrzeni, która jest obok niego. I że jak nie mam lęku, to mam odwagę wejść w ten świat. I wierzę, próbuję sprawdzać w naszych absolwentach, gdzie docierają później, ale wierzę, że ten moment początkowy, kiedy nie mam lęku i idę w przestrzeń i ją eksploruję i się rozejrzę, czy są osoby bezpieczne, blisko mnie i ja dalej idę, mogę pójść sam, że to jest ważny bagaż na później, że nawet później, jak będę musiała czy musiał wejść w przestrzeń wielkiego miasta albo w nieznaną przestrzeń, to że ja sobie poradzę, bo jakby mam w sobie zaufanie.
Mhm.
Że dla mnie ta samodzielność w eksploracji przestrzeni jest o zaufaniu do siebie samego, że mogę to zrobić, że mam na to wystarczające zasoby. Ale chciałabym cię zatrzymać przy owym postrzeganiu. Jakie są w ogóle konsekwencje tego, że jako ludzie postrzegamy inaczej przestrzeń? Czy widzisz coś, co może być pozytywne w tym, że inaczej postrzegamy przestrzeń, albo widzisz też jakieś konsekwencje trudne w tym, że inaczej postrzegamy przestrzeń, która nas otacza?
Trudne pytanie w sumie <laughs> zadajesz. Na pewno sprawia, że to, jak postrzegamy przestrzeń, wpływa na też nasze decyzje później, nie? Życiowe i to gdzie mamy odwagę się znaleźć, nie? A czasami sami sobie stawiamy granice, obawiając się, że gdzieś dalej nie damy sobie rady albo sami ograniczamy swój świat, nie? I to jest na pewno jedna z takich rzeczy. A jeżeli mamy różnicę, mnie to fascynuje, jak powiedziałeś, jestem w procesie, tak? Bo całe życie mieszkam w Warszawie i teraz to jest dla mnie zupełnie inny świat i jeszcze inne miasto, nie widzę tak bardzo tych różnic, ale jak tutaj się zanurzam w górskie wioski i mam szansę pracować z dziećmi w szkole w takiej miejscowości, to jestem zafascynowana tym, jak z nimi próbuję rozmawiać i wyciągać i właśnie jak oni postrzegają świat, bo myślę, że to jest klucz, żeby w ogóle znaleźć porozumienie między nami, tak? I przyjąć to, że oni mają kompletnie inną perspektywę niż ja i ona jest ani lepsza, ani gorsza, jest inna i żebyśmy mogli razem coś zrobić, nawet edukacyjnie, to musimy tutaj znaleźć nić porozumienia.
I to jest cudowne, co mówisz, że to, że różnie postrzegamy przestrzeń, wymusza od nas komunikację. Bo to jest piękne, ani dobre, ani złe, że różnie postrzegamy przestrzeń. Tacy jesteśmy i możemy się tym też obdarować. To, że różnie na coś patrzymy, to, że mamy różne emocje w różnych miejscach. Jeżeli się tym obdarowywujemy, to mam wrażenie, że pozwalamy sobie przeniknąć głębiej jeszcze w te przestrzenie. Ale potrzeba i warunek konieczny jest komunikacja. I tak naprawdę możemy tylko zostać na przestrzeni poznawczej i tego dotykamy w szkole, zwłaszcza pracując z małymi dziećmi, że to jest taki piękny moment poznawania świata. A dla mnie, patrząc też na w ogóle problem albo proces rozwoju i człowieka, i krajobrazu, to jest niesamowicie ważne, że od tego momentu poznania potem jest taki moment, kiedy są decyzje, że podejmuję jakieś decyzje w stosunku do przestrzeni, w której się znajduję. I tutaj to różne postrzeganie przestrzeni i to, czy umiemy się skomunikować, czy umiemy usłyszeć swoje argumenty, jest fundamentem do tego, żeby później ta przestrzeń była, nie wiem, nie lubię słowa dobrze, ale tak może bardziej zrównoważenie wykorzystywana. I że teraz te nasze perspektywy, te perspektywy mieszkańców, którzy są tutaj i nasze zewnętrzne, właściwie one mogłyby się dopełniać. I to by było piękne, gdyby one się mogły dopełniać. Ale to dla mnie, pewno jeszcze nie masz takiego doświadczenia tutaj i poczekam, zatrzymam cię w tym, ale zadam to pytanie, jak to zrobić, jak się zbliżyć, żebyśmy się mogli rzeczywiście usłyszeć w tej różnorodności postrzegania przestrzeni i żeby coś uznać za wartość. I my to robimy tutaj jednostkowo, ale myślę sobie, że też to jest Historia, którą warto głośno powiedzieć, że to różne postrzeganie przestrzeni powinno być i komunikacja powinno być na poziomie decyzyjnym, rządowym, żeby umieć też potem patrzeć takiego metapoziomu na kraj, który mamy, który jest różnorodny, który jest złożony ze społeczności różnorodnych i że te różnice powinny być podstawą do dobrej komunikacji, a potem do dobrego podejmowania decyzji o przestrzeniach, w których jesteśmy.
Absolutnie tak. I <clears throat> jak pracowałam tyle lat w Warszawie i z dzieciakami ucząc ich geografii, to cały czas starałam się mówić, ale to nie można mówić, to trzeba próbować pokazać, że kiedy my rozmawiamy o Polsce, to co mamy my z Warszawy? My patrzymy na Polskę z perspektywy mieszkańca największego miasta. I mówię, to, co tutaj doświadczasz, to w ogóle nie jest czymś, co możesz powiedzieć, że dotyczy Polski jako takiej, prawda, jako kraju. I tak ma pewnie każdy mieszkaniec jakiegoś regionu, że gdzieś przez swoją perspektywę postrzega i uogólnia, prawda? A żeby zobaczyć całą prawdę, to właśnie trzeba te perspektywy zmienić. I wspaniałe inicjatywy to są wymiany. To jest coś, co teraz noszę w sercu, jak się przeprowadziłam i zostawiłam w szkole w Warszawie, w liceum przyjaciółkę po naszym wydziale, kochaną Maję, że stworzymy jakiś projekt takiej wymiany regionalnej, żeby pokazywać te perspektywy sobie nawzajem. To jest coś, co się jak zostanie, to już się ma. To już się nie zabierze, nikt tego nie zabierze, nie?
Dokładnie. I to jest znów w historii naszej, którą mamy, czyli o postrzeganiu świata, że ja wtedy zaczynam postrzegać nie tylko swoją przestrzeń, zmieniam ten dystans, który nagle nie staje się długim dystansem, a mając perspektywę dużego miasta i wracając tutaj, zaczynam inaczej patrzeć na miejsce, które mam tutaj blisko. Takie samo wrażenie miałam po swoich historiach wyjeżdżania za granicę, że mamy swoją Polskę niedużą, tak? I że patrzymy cały czas z perspektywy Polski i postrzegania tego krajobrazu, ale bycie gdziekolwiek i powrót tutaj daje mi niesamowite możliwości spostrzegania i postrzegania tego, co mam tutaj, w jakimś innym pryzmacie troszkę. Właśnie tego, co zobaczyłam gdzieś w świecie.
To ja miałam podobnie z Berlinem, jak jechałam, już byłam taka, to był wyjazd, już wiedziałam, że się przeprowadzamy i już byłam tak zmęczona tą metropolią, miastem. W zasadzie już tak negatywnie bardziej patrzyłam na życie tam jako ciężkie, trudne i wielkie, przytłaczające miasto. To te 5 dni czy 6 jeżdżenia komunikacją, poznawania Berlina sprawiło, że wróciłam, mówię, jejku, jaka ta Warszawa jest przytulna i nieduża, jaka taka dobrze poznana i swojska. To wystarczyło, żeby troszeczkę inaczej spojrzeć na przestrzeń, która mnie otacza, nie?
Dokładnie. I chciałam jeszcze znowu powrócić do naszej bazy. Co jest potrzebne, żebyśmy w ogóle zastanawiali się, jak to zrobić, żeby nauczyć się postrzegania świata, czyli jakie kroki trzeba by było zrobić. Bo mam wrażenie, że nasza codzienność jest bardzo szybka, tak? I że to nasze spostrzeganie jest ułamkiem sekundy. Gdzieś coś zobaczymy, ale To nie jest takie głębokie zanurzenie się w postrzeganiu, a dla mnie za postrzeganiem jest rozumienie. Czego potrzebujemy w naszych codziennościach, żeby rozwijać w sobie, i tutaj czasownik niedokonany, użyję czasownika niedokonanego, żeby rozwijać w sobie nieustająco postrzeganie i rozumienie tej przestrzeni, która jest obok. Jak patrzysz i jak myślisz.
To chyba jest takie w ogóle głębokie, żeby być tu i teraz, bo my często jesteśmy gdzieś, ale już myślimy co dalej i to powoduje ten pośpiech, nie? Jak jestem tu i teraz, to już jest pierwszy krok, tak mi się wydaje. I często wydaje nam się, że nasza przestrzeń już jest taka poznana, więc w zasadzie no biegnę, co się będę zastanawiać. Ale to nieprawda. Ja mówię, całe życie mieszkałam w Warszawie, a jak ostatnie lata właśnie nastawiona, miałam inne nastawienie na poznanie przestrzeni. Wtedy tworzyłam zajęcia dla dzieci różnych grup wiekowych w Warszawie, gdzie chciałam pokazać środowisko przyrodnicze Warszawy z innej strony. I najpierw mi się wydawało, że w przestrzeni mojego miasta ja im pokażę takie rzeczy. Można i jest tego cała masa. I zaczęłam odkrywać źródła, które biją i zaczynam źródła w Warszawie. Rzeczy, które powinnam wiedzieć, ale gdzieś one były tylko w takim szufladzie wiedza, a nie, jakby nie weszło gdzieś w głębiej.
Czyli mamy tutaj, przepraszam, zatrzymam, że postrzegać nie mogę z perspektywy zza szyby.
Tak.
Że do tego jest potrzebne doświadczenie, czyli autentyczne wyjście z tego miejsca, które jest dla mnie bezpieczne, i wejście i doświadczenie tego, co jest tuż za oknem.
Tak, i potem jeżeli patrzę uważnie, ja takie ukułam, nie wiem, czy bardzo naukowe i mądre, ale gdzieś do mnie trafia, żeby być właśnie takim wędrowcem, nie turystą, na zasadzie takiego tylko robię zdjęcia, przebiegłem, zobaczyłem, zaliczyłem, byłem tu, tam, siam. Tak mam wrażenie, często podróżuje młodzież obecnie, którą ja przynajmniej znałam, byli w wielu miejscach, ale w zasadzie nic o tych miejscach nie powiedzą. Tak? I że jestem i patrzę uważnie i zadaję pytania. Dlaczego to tu jest? Dlaczego ten... Myśmy w Warszawie odkrywali, że leżą głazy narzutowe wszędzie. Można naliczyć kilkanaście chodząc po osiedlu. One tam leżą od zawsze. I często po prostu tego nie zauważamy. Zadaję sobie pytanie, czemu to tu leży? Jak ja potem pytałam młodzież, no nie wiem, po położeniu. Mówię, ale ktoś specjalnie przywiózł i położył tutaj ten głaz. To są takie... I jak zaczniemy zadawać pytania, no to już jest wspaniały krok, tak?
Bo co jest za zadawaniem pytań?
No chęć poznania wiedzy, nie? I teraz jak już dostanę odpowiedź, to ja to zapamiętam, nie?
Dokładnie. Dokładnie. A jeżeli to jeszcze zrobię właśnie nie z perspektywy kartki, bo o tych głazach narzutowych to mamy tam co którymś roku w podręcznikach i są pięknie ofotografowane.
I w podręcznikach jest, <laughs> tak?
Ale to umyka, jeżeli w ogóle się gdzieś zakotwiczy. A jeżeli ja zadam pytanie dotykając, i to będzie autentyczne pytanie, tak? Bo można trochę Zabawnie do tego podejść, kto to przywiózł, tak? Zieleń miejska chciała, żeby było ładnie. Ale jak zacznę drążyć i się zorientujemy, że to był naturalny proces, tak, to bardzo otwiera.
To bardzo otwiera w ogóle.
Tak? Ale powiedziałaś bardzo ważne rzeczy o uważności, czyli o tym, że potrzebuję tu i teraz, że muszę się zatrzymać, żeby dostrzec. O zadawaniu pytań, bo zadawanie pytań dla mnie jest pobudzanie mojej ciekawości. I jeżeli jej nie karmię zadawaniem pytań, to ona tam przygasa, tak? Bo nie ma pokarmu dla siebie. Czyli tego, co powoduje, że będę bardziej, głębiej nurkować w różne tematy. I czy to będzie teraz głaz narzutowy, czy w przyszłości to będzie jakikolwiek inny temat, to ma mniejsze znaczenie. Dla mnie, wydaje mi się, chodzi o ten mechanizm. Widzę, zadaję pytanie, szukam odpowiedzi. Nie? I że to jest umiejętność, może trochę zanikająca, tak w takim pędzie, w którym jesteśmy, bo teraz ChatGPT odpowie mi na wszystko. Tak? Albo jeszcze wcześniej Wikipedia, albo Google odpowie na wszystko. Ale to jest bardzo duże skrócenie drogi i na pewno nie kształtuje dobrze, głęboko tego postrzegania świata.
Bo nie wiąże się z przeżywaniem, tak? Dopiero jak coś przeżyję, samemu doświadczę, to to naprawdę jest we mnie i jakoś mnie może kształtować i zmieniać. A taka wiedza sucha to ja się z tym zderzyłam bardzo szybko, właśnie na przykład na naszym wydziale, że ja idąc na studia wiedzę się ma całkiem niezłą, przecież się przygotowywało do tych studiów. Później ja mam z takich na studiach to już byłam taka zmotywowana, że wybrałam to, co lubię, więc się uczyłam i miałam dobre stopnie. Ale dopiero wyrwanie mnie z bezpiecznej przestrzeni, że ja wiem, że książka, mam się tego nauczyć, zaliczyć, nie idziesz w teren, radź sobie. I teraz co widzisz? Co to jest za gleba? Pamiętam ten moment takiego stracenia poczucia kontroli, bo nie wiesz, co spotkasz, a później jako nauczyciel też się długo tego bałam, że zabiorę dzieciaki, zrobimy odwiert, a ja nie będę wiedziała, jak go opisać. No i cóż, trudno, będziemy się razem uczyć i szukać odpowiedzi, ale to też musiałam przełamać sobie, że się nie bać, iść w przestrzeń, nie?
I tutaj też przywołałaś moje doświadczenie z gleboznawstwa, które mnie zawsze przestraszało, ale to, co otrzymałam od jednego z moich najważniejszych nauczycieli, czy właśnie doktora Wicika, to, że nigdy nie miałam z nim doświadczenia, że ja wiem, a ty nie wiesz. Że bardzo często miałam takie doświadczenie, że on zawieszał głos i mówi, nie wiem, że warto sprawdzić. I że on nauczył mnie, żeby zostawiać otwartą przestrzeń i że to jest przestrzeń, w której razem możemy coś odkryć.
To jest bardzo ważne, ale też jest niekomfortowe z punktu widzenia kogoś, kto czuje się ekspertem.
I tego się, to trzeba jakoś się tego nauczyć i przejść te granice, tak? I
Ale myślę sobie, że bycie ekspertem nie znaczy, że wiem na 100%. I że to jest umiejętność.
oczywiście, tylko
Że nawet jeżeli wiem trochę więcej od uczniów, czy trochę więcej od grupy, która jest ze mną, to nie znaczy, że ja patrząc na miejsce wiem wszystko. Ale mam wrażenie, że to mnie uwalnia, bo gdybym wiedziała wszystko, to moja własna ciekawość powoli by przygasała. A ponieważ ja sama sobie zadaję pytanie, a co to jest, a dlaczego tak, a dlaczego taki zestaw chmur, a dlaczego taki widok, a dlaczego takie zjawisko, i to mi pozwala nieustająco być w procesie poznawania. I że to jest piękne. I myślę sobie, że to jest taka umiejętność, która wydaje mi się, jak mówimy o podstawach programowych, o tym, co zmienić w edukacji, co zostawić, a w co pójść, to chyba powrót do doświadczania autentycznego świata. To będzie wymagało oczywiście zmiany siatki godzin, bo 45 minut to jest za mało. Ale myślę, że warte jest podjęcie takiego ryzyka, żeby dać młodym ludziom, i im wcześniej, tym lepiej, doświadczanie autentycznego świata, tej przestrzeni, którą tutaj mają, bo zysk może być ogromny.
to prawda.
Bardzo Ci dziękuję za inspirację tematu o postrzeganiu świata, bo bardzo warto pracować nad tym, aby wszyscy, którzy są z nami, własne dzieci, albo dzieci w szkole, albo dorośli, żebyśmy spojrzeli na ten świat z uważnością i żebyśmy zaczęli spostrzegać rzeczy, których może nie dostrzegamy, dlatego że bardzo szybko żyjemy. Bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję na temat o wielkim mieście.
Dziękuję.
Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka naszego podcastu. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli macie ochotę na więcej, zaobserwujcie ten podcast. Możecie napisać także, o jakich tematach chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach tego podcastu.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS i Szkołą Leśnej Edukacji.